BeataKozidrak, legenda polskiej muzyki, od lat rozgrzewa serca fanów swoimi przebojami. Co jednak wiemy o jej życiu prywatnym, a zwłaszcza o dwóch córkach, które poszły zupełnie różnymi ścieżkami? Katarzyna Pietras, starsza córka Beaty, odnalazła swoje miejsce na scenie, podczas gdy Agata Pietras z sukcesem realizuje się w branży modowej. Katarzyna Pietras kroczy ścieżką mamy. Katarzyna Pietras, urodzona w 1981 roku, niezaprzeczalnie odziedziczyła muzyczny talent po swojej sławnej matce. Swoją przygodę z muzyką rozpoczęła od założenia zespołu Kaszmir, który zadebiutował na festiwalu w Opolu w 2003 roku. Ich utwór, Okej, nie chcę nic więcej, szybko zdobył ogólnopolską popularność. Katarzyna nie ograniczyła się jednak tylko do działalności w zespole. Współpraca z matką, w tym wspólne występy i udział w chórkach podczas koncertów Beaty Kozidrak, jeszcze bardziej zbliżyła ją do muzycznego świata. Agata Pietras, od dziennikarstwa do świata mody, zupełnie inną ścieżkę wybrała młodsza córka Beaty, Agata Pietras. Początkowo zainteresowana dziennikarstwem, szybko zdała sobie sprawę, że jej prawdziwą pasją jest moda. Pomimo początkowych planów związanych z pisaniem o modzie i muzyce, Agata zdecydowała się na odważny krok, założenie własnej marki odzieżowej. Modliszka, bo tak nazywa się jej firma, specjalizuje się w projektowaniu sukienek, które cieszą się rosnącą popularnością. Agata Pietras udowodniła, że determinacja i wiara we własne marzenia mogą prowadzić do sukcesu w każdej dziedzinie. Rodzinne więzi, historie Katarzyny i Agaty Pietras są dowodem na to, że każdy może znaleźć własną drogę do spełnienia, nawet jeśli początkowo wydaje się, że idzie w ślady rodziców. BeataKozidrak, obserwując sukcesy swoich córek, może być z nich dumna. Ich osiągnięcia pokazują, że talent, pasja i ciężka praca mogą prowadzić do realizacji nawet najśmielszych marzeń.